Tutaj na patelni mam teraz żółciaka siarkowego. To jest grzyb, który wygląda praktycznie jak huba na pniach drzew, z tą różnicą, że jest bardzo pomarańczowy, od spodu jest żółty. Jest jadalny pod warunkiem, że najpierw go ugotujemy. A więc te kawałki, które teraz widzicie już pokrojone, najpierw gotowałem w garnku z wodą i z solą przez jakieś minimum 30 minut trzeba gotować dla pewności, bo na surowo jest trujący. I teraz po ugotowaniu ja tu go po prostu tylko i wyłącznie podsmażę i wbiję jajka i jajecznicę z nim zrobię, ale można go większe kawałki dać, obtoczyć w mące, w jajku i bułce tartej i zrobić takie nuggetsy z tego żółciaka. Z prostej przyczyny, że on tak trochę jak mięso kurczaka smakuje, więc taki też może być przepis. Generalnie jak grzyby inne możemy go przyprawiać. I to najważniejsze, co tylko należy pamiętać, że musi być najpierw ugotowany, a później dopiero smażymy, obrabiamy go w inny sposób. I żeby go na surowo nie próbować, bo tak jak powiedziałem, on jest na surowo trujący, więc tak to wygląda. Z ciekawości parę sztuk urwałem, żeby zobaczyć, jak to smakuje. Ciekawy w smaku. O, i zaraz jajka wbijemy i będziemy mieć jajecznicę z żółciakiem. On się fajnie smaży. Tak to wygląda. Jednak zmiana planów tego żółciaka siarkowego. Widzicie, wrzuciłem do... Tu mam pieczarki, cebulę, mięso i tego żółciaka do tego wszystkiego. I to wszystko będzie wymieszane z ryżem. Miał być ten żółciak w jajecznicy, ale uznałem, że będzie niezłym dodatkiem do ryżu, więc go tu mieszamy z tym naszym sosikiem, który tu się wytworzy, i tak go wykorzystamy. Będzie po prostu do pieczarki jeszcze ten żółciak i powinno być pyszne. Tu jeszcze taka jedna uwaga, jak tego żółciaka przygotowujecie, to nie używajcie nóżek ani tego jakby rdzenia od nóżki, który jeszcze wchodzi w ten kapelusz grzyba, ponieważ jest suchy i taki bez smaku jak karton, można powiedzieć, smakuje, dlatego to wykroić i odrzucić i użyć tylko samego kapelusza bez tej nóżki rdzenia. I wtedy będzie idealnie ten żółciak smakował. Lekki taki posmak kurczaka ma. Można powiedzieć, że może być zamiennikiem mięsa dla tych, którzy mięsa nie lubią. I zaraz do tego wszystkiego dodamy ryż. A więc tak, ryż już gotowy. Dodałem jeszcze trochę szczypiorku świeżego. I teraz składniki. A więc w pierwszej kolejności pokroiłem szynkę, polędwicy i tam jeszcze jakie miałem mięsko. W kosteczkę obsmażyłem, do tego dorzuciłem pokrojone w kostkę pieczarki, do tego dwie cebule, przyprawy i obsmażyłem to wszystko. Osobno przygotowałem tego żółciaka. Jak widzicie, tu są kawałki tego żółciaka. O. Grzyb a la kurczak. No i oczywiście przyprawy: czubryka, sumak, pieprz, kminek, sól, odrobina Maggi i Wyszedł taki piękny ryż z dodatkami. Polecam. Szybka potrawa, ponieważ ryż 15 minut się gotował w tym czasie. Te dodatki do ryżu też można przygotować, czyli tak naprawdę 20 do 30 minut trwało całe przygotowanie. Polecam i życzę smacznego. Jeszcze taka ciekawostka, jeżeli nie użyjecie wędlin, a samego tego żółciaka siarkowego, to możecie mieć wegetariańską potrawę, no ponieważ ten żółciak, tak jak już wcześniej wspomniałem, smakuje jak kurczak, a więc można to w zastępstwie dać i piękna potrawa wychodzi wegetariańska.